I kolejne zadanie z egzaminu próbnego. Na rysunku przedstawiono dwa trójkąty A B C i K L M. Podano długości boków A C to jest siedem i K L też siedem oraz zaznaczono miary niektórych kątów. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. I teraz mamy udowodnić, sprawdzić, czy to jest trójkąt równoramienny, czy nie i czy te dwa trójkąty są przystające. Proponuję najpierw policzyć kąty. Jeżeli tutaj mamy dwa kąty, pięćdziesiąt dziewięć stopni, do tego sobie dodamy kąt sześćdziesiąt dwa stopnie, no to możemy dodać pisemnie. dziewięć dodać dwa to jest jedenaście, jeden w pamięci, sześć dodać sześć będziemy mieli dwanaście, a zatem sto dwadzieścia jeden stopni mają te dwa kąty. Ponieważ suma kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni, to jak od stu osiemdziesięciu stopni odejmiemy sobie sto dwadzieścia jeden, kto woli może pisemnie, można w pamięci, sto osiemdziesiąt odjąć sto dwadzieścia to jest sześćdziesiąt, odjąć jeszcze jeden, mamy pięćdziesiąt dziewięć stopni. A zatem ten trzeci kąt ma pięćdziesiąt dziewięć stopni. Analogicznie będzie w tym trójkącie sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dziewięć, to znowu nam wyjdzie, że to jest sto dwadzieścia jeden, czyli na trzeci kąt zostało pięćdziesiąt dziewięć stopni. I teraz na pewno trójkąt K L M jest trójkątem równoramiennym, bo ma dwa kąty po pięćdziesiąt dziewięć stopni. Nawet byśmy mogli napisać, że ten bok będzie miał siedem, tak jak tutaj z tej strony. Analogicznie będzie tutaj, zobaczcie, tutaj jest siedem, tutaj też będzie siedem, bo te dwa kąty są takie same, czyli obydwa trójkąty są trójkątami równoramiennymi. Wobec tego to zdanie, gdzie mówią, że nie jest równoramienny, jest zdaniem fałszywym. Teraz, czy te dwa trójkąty są przystające? Popatrzcie, jak tak żeśmy sobie dopisali wszystko, to możemy skorzystać z takiej cechy bok, kąt, bok. Czyli mamy bok siedem, kąt sześćdziesiąt dwa stopnie i znowu bok siedem. I tutaj mamy analogicznie, mamy bok siedem, kąt sześćdziesiąt dwa stopnie i bok siedem. Czyli możemy skorzystać z takiej cechy bok, kąt, bok i stwierdzić, że te dwa trójkąty są przystające. Albo mogliśmy zauważyć tak, że przy boku siedem leży kąt sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dziewięć i analogicznie w tym trójkącie przy boku siedem mamy kąt sześćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt dziewięć stopni, a zatem Cecha kąt, bok, kąt też nam tutaj zadziała. Czyli te dwa trójkąty są trójkątami przystającymi. Zaznaczamy, że to jest prawda.